Start, wiercenie. Chcemy wykonać otwór 20 mm. W tym celu na samym środeczku zrobimy sobie kółeczko 10. Enter. Mamy kółeczko, nie? W tym miejscu chcemy mieć otwór. Tu mamy jego promień. Teraz tą geometrię musimy zaznaczyć. Escape, nie będziemy już kółek rysować. Zaznaczamy na niebiesko. Mamy to na niebiesko. Idziemy sobie do boring. Boring, czyli tutaj. Jasne to dla Ciebie, tak?
Tak.
Geometria musi być zaznaczona na niebiesko i naciskamy plusik. Dodajemy tą geometrię do pierwszej zakładki. Następnie idziemy do drugiej zakładki.
A ustawienie punktu później można skorygować?
To później.
Dobra.
Tak. To później zrobimy. Na razie zrobimy sam otwór w formatce, która już jest na stole, która miała obwodową obróbkę, nie?
Dobra.
Wybieramy sobie wiertło 0020, taki ma kod, wiertło fi 20. Tu są jego parametry, one nam odpowiadają, nie będziemy ich zmieniać. Jedynie co by nas interesowała, to zmiana głębokości wiercenia. Tu fajnie byłoby wpisać rzeczywistą wartość szkła. Nie mamy 12, tylko 11,9, tak?
Tak.
Wiertło, zwłaszcza pojedyncze wiertło, jest wrażliwe na grubość, bo normalnie na wiertarce wiercimy dwoma wiertłami, prawda? Z góry i z dołu, a tu wiercimy tylko z góry. Dlatego staramy się wpisać rzeczywiste wartości. 11,9. Tu jest wszystko ok, tu jest wszystko ok. Kalkulator ok. Mamy to. Idziemy tutaj. Wiertło, wiertło. Widzisz to wiertło, tak?
Tak.
To jest nasze wiertło, które się tutaj wierci w materiał. Projekt. Idziemy do ołówka. Nie wybieramy wszystkiego, bo inne obróbki nas nie interesują. Mamy już szkło na stole, przyssawki na stole, stopery na stole. Wszystko spozycjonowane. Tylko będziemy wiercić. OK. W, I, R. Źle mi się pisało. Wiertło 20. Tak to nazwiemy ten nasz projekt. Ma być CNI. Save. Idziemy sobie do programu wykonawczego. Pach. Pobieramy stąd. I idziemy sobie na nasze wiertło 20. Klik, klik. Grubość. Dobrze tam się zapisało? Tak. Moje ulubione 999. Enter i mamy gotowy program. Mamy tylko jedno wiertło. Jakieś pytania? Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Koniec.